Cześć, witajcie na kanale Ja tam swoje wiem. Dziś porozmawiamy o czymś, co potrafi skutecznie popsuć każdy letni spacer czy wypad do lasu – kleszczach. Nie musisz być w głębokiej puszczy, żeby paść ich ofiarą. Dziś te małe pajęczaki czają się wszędzie, nawet w miejskich parkach. Ale spokojnie, nie musimy się bać, tylko działać z głową. W tym odcinku pokażę Wam naturalne, sprawdzone metody na ochronę przed kleszczami, bez chemii, bez paniki. Zaczynamy. Zacznijmy od podstaw. Kleszcze to małe pajęczaki, które żywią się krwią. Same w sobie nie są może straszne, ale niestety mogą przenosić groźne choroby, takie jak borelioza, kleszczowe zapalenie mózgu, babeszioza, głównie u zwierząt, ale u ludzi też się zdarza. Co gorsza, ukąszenie kleszcza często jest bezbolesne. Możemy nawet nie zauważyć, że coś się do nas przyczepiło. Dlatego warto się zabezpieczać i właśnie o tym dziś porozmawiamy. Gdzie czają się kleszcze? Nie tylko w lesie. Kleszcze znajdziemy w miejskich parkach, w zaroślach, w ogródkach działkowych, na łąkach i polanach. Lubią wilgotne, zacienione miejsca i wysoką trawę. Wbrew mitom, nie spadają z drzew, tylko wchodzą na nas z poziomu trawy i krzaków, dlatego warto się chronić, nawet podczas krótkiego spaceru z psem czy grilla ze znajomymi. Teraz najważniejsze, jak się chronić w naturalny sposób? Oto sprawdzone, bezpieczne metody. Zioła i olejki eteryczne. Kleszcze nie lubią mocnych zapachów. Można to wykorzystać. Olejek z lawendy działa odstraszająco i przy okazji pięknie pachnie. Wystarczy kilka kropli na nadgarstki, kostki i kark. Olejek z eukaliptusa cytrynowego. To jeden z najlepiej przebadanych naturalnych repelentów. Można go używać samodzielnie lub z innymi olejkami. Olejek z drzewa herbacianego, mięty pieprzowej, goździkowy, cedrowy. Świetnie odstraszają, ale pamiętaj, rozcieńczaj je w oleju bazowym, na przykład kokosowym, migdałowym, by nie podrażnić skóry. Można też zrobić domowy spray, 100 ml przegotowanej wody, łyżka octu jabłkowego lub spirytusu, 20 kropli olejku eukaliptusowego plus lawendowego. Wymieszać, spryskać ubrania i skórę. Ziołowe napary i herbatki. Niektóre zioła mogą zmieniać zapach naszego potu, czyniąc nas mniej atrakcyjnymi dla kleszczy. Czystek, Cistus incanus. Regularne picie naparu z czystka może działać odstraszająco. Polecany szczególnie dla osób spędzających dużo czasu na świeżym powietrzu. Szałwia, mięta, tymianek. Warto dodać je do codziennej diety lub używać jako herbatki. Czosnek i cebula. Spożywanie większych ilości czosnku sprawia, że pot nabiera zapachu, który odstrasza owady, również kleszcze.
Nie każdy to lubi, ale warto przetestować. Odpowiednie ubranie brzmi prosto, ale działa. Gdy idziesz do parku, lasu czy na łąkę, zakładaj długie spodnie i skarpety. Najlepiej jasne, bo łatwo zauważyć kleszcza. Koszulka z długim rękawem, czapka. Im mniej odsłoniętej skóry, tym lepiej. Włóż spodnie w skarpety. Wygląda śmiesznie, ale działa. Ocet jabłkowy. Nie tylko do sałatki. Można wcierać ocet jabłkowy w skórę lub spryskiwać nim ubrania. Naturalnie odstrasza kleszcze i komary. Zapach znika po chwili, ale nie dla owadów. Surowy zapach cytrusów. Cytrusy zawierają limonen, substancję nielubianą przez kleszcze. Możesz natrzeć się skórką z cytryny lub pomarańczy albo dodać kilka kropli olejku pomarańczowego do sprayu. Co z suplementami? Czy suplementy mogą pomóc w ochronie? Witamina B1, tiamina. Istnieją teorie, że jej suplementacja zmienia zapach potu, zniechęcając kleszcze. Choć dowody naukowe są słabe, wielu ludzi zgłasza skuteczność. Czystek w kapsułkach, wygodniejsza alternatywa dla herbatki. Naturalne multiwitaminowe mieszanki z ziołami wspierają ogólną odporność, co może ograniczać skutki ewentualnych ukąszeń. Uwaga! Suplementy działają wspomagająco, a nie zastępują fizycznej ochrony. Co robić po spacerze? Najlepsza metoda obrony? Wczesne wykrycie. Po każdym spacerze dokładnie obejrzyj skórę, szczególnie zgięcia, pachwiny, okolice głowy i szyi. Sprawdź też ubranie i włosy. Jeśli masz psa lub kota, przeszukaj również jego sierść. Co jeśli już ukąsił? Zauważyłeś kleszcza? Nie panikuj. Działaj spokojnie. Nie wyciskaj, nie smaruj tłuszczem. Chwyć go specjalnym haczykiem lub pensetą, blisko skóry. Wyciągnij zdecydowanym ruchem prosto do góry. Zdezynfekuj miejsce. Obserwuj przez kilka dni. Jeśli pojawi się rumień, tak zwany objaw boreliozy, zgłoś się do lekarza. Warto zapisać datę i miejsce ukąszenia. To pomaga przy diagnostyce. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że teraz czujesz się lepiej przygotowany do sezonu na kleszcze i że nie dasz się zaskoczyć. Jeśli masz swoje naturalne sposoby na odstraszanie kleszczy, koniecznie podziel się nimi w komentarzu. A jeśli ten film był pomocny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał Ja tam swoje wiem. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dbajcie o siebie i do zobaczenia.